Witajcie kochani w kolejnym filmiku z projektem Denko. Dzisiaj już nadszedł ten czas, że przychodzę do Was z recenzją kosmetyków, które zużyłam w czerwcu. I powiem Wam, że nie jest tego dużo. Naprawdę, powiem Wam, że się sama zaskoczyłam, że jest tego całkiem, całkiem sporo, malutko. Więc zaczynamy bez przedłużania. Zużyłam sól do kąpieli z Bee Beauty, morska bryza. Ja je lubię, są fajnie dostępne, a były fajne promocje, jak się kupiło chyba drugą, to było pięćdziesiąt procent taniej obydwie, więc fajnie, fajna promka. I tutaj mamy z Himalaya płyn do płukania ust, on jest ananas i papaja. Szczerze mówiąc, zapachów tych nie czułam i no nie był jakiś rewelacyjny. On jest bez alkoholu, ale taki na wypróbowanie, raczej więcej się nie skuszę, nie było w nim nic nadzwyczajnego, a był właściwie tak prawie dwa razy droższy niż te zwykłe płyny do płukania ust. Skończyła mi się pianka do depilacji z Balea, taka zwykła, ona nie była, że nakłada się, tylko zwykła do maszynek, więc spoko, fajnie pachniała kwiatkami, czy awokado, widzę nawet z olejem z awokado była, więc jak najbardziej. Mam tutaj jeszcze płyn z Lactacyd Fresh, ten taki odświeżający, który długotrwało nam zapewnia świeżość. Jak najbardziej bardzo fajny, długo go ostatnio coś miałam, więc wydajny, bo on jest trzysta mililitrów, chyba ta wersja większa troszeczkę. W Action kupiłam taką maseczkę na dłonie z taką słodką myszką Miki. Naprawdę jest genialna, a rękawiczki w środku mają kokardki czerwone, więc naprawdę są urocze. Rękawiczki pachną od razu po otwarciu, mega, mega mocno są nasączone i nawet jak ściągniecie rękawiczki, ja je trzymałam ponad półtorej godziny. Tu jest zalecane dwadzieścia minut. Ja zawsze trzymam dłużej po prostu, bo rzadziej robię, nieraz nie mam czasu, a jak już się zdecyduję, to trzymam je po prostu dłużej, żeby lepiej zadziałało. I naprawdę jak ściągnęłam, to jeszcze były w środku mokre. Także naprawdę mega mocno nawilżone. Zużyłam maskę do włosów z opuncji figowej z Gli Skincare. Tak się prezentuje, że raz jedną Wam pokazywałam. To jest moje drugie opakowanie. Bardzo fajnie. Jest taka gęsta jak krem. Fajnie nawilża, wygładza. Fajnie się włosy rozczesują, więc same plusiki, więc jak najbardziej. Skończyłam również mydło w płynie z tuttifrutti, wiśnia, porzeczka. Pięknie pachnie, lubię w ogóle te mydła w płynie. One kosztują około siedem złotych. To jest pół litra i jak najbardziej rewelacyjne, fajnie się pienią, a zapach genialny, chociaż tą wersję lubię z peelingu. O tym zapachu peeling jest wymiata i jest mocniejszy niż mydło.
Z Kneippa zużyłam sól do kąpieli lawendową. Cudownie pachnie. Jeszcze teraz czuć, ale szczerze mówiąc, lawendową, Boże, o zapachu bzu. Nie czemu lawendową, o zapachu bzu. Delikatnie pachnie, ale bardzo przyjemnie, ładnie farbuje wodę, co mnie miło zaskoczyło i fajnie można było się zrelaksować. Zużyłam również z Marią taki zestaw do laminowania włosów, do ich prostowania. Ten zestaw fajnie się używa, nakładamy na włosy, ubieramy czepek, odczekujemy około dwudziestu minut i zmywamy, wysuszymy włosy i mamy ładne, proste. Żeby lepszy był efekt, to je prostujemy prostownicą. Mi nie zawsze się chciało, szczerze mówiąc, kilka opakowań już zużyłam i sprawdza się. Efekt utrzymuje się około do trzech czterech myć, więc po około czterech myciach powinien zabieg powtórzyć. Taka saszetka kosztuje około sześć złotych w Wice. I co tu jeszcze mam? Z Himalai pasta do zębów, papaja i ananas. To jest taka sama wersja jak płyn do płukania ust. Troszkę ziołowa, niezbyt mocno i ma taki fajny, delikatny, słodkawy smak. Dla mnie jest bardzo w porządku, ładnie doczyszcza zęby. Zużyłam z Lirene Kombucha emulsję nawilżającą do demakijażu. Uwielbiam ten produkt za jego zapach. Naprawdę zapach jest genialny. Muszę się powąchać. Taki kwaskowaty, kwiatowy, bardzo fajny. I ładnie domywa makijaż, więc jestem z niego zadowolona i na pewno wrócę jeszcze do niego. Skończyłam również krem do depilacji z veet. Jest to krem o, do skóry wrażliwej, ten niebieski. Fajnie, on tak mocno nie śmierdzi jak niektóre, więc jak najbardziej, ale jest dość rzadki i spływa po prostu, więc trzeba uważać przy stosowaniu. siedem dni gładkości, no nie bardzo, nie oszukujmy się, ale całkiem w porządku, ładnie usuwa włoski, nawet te grube. Mam tutaj jeszcze z Alverde ten spray, co kiedyś pokazywałam Wam go z kalendarza adwentowego. To nie był spray na żadne mrozy, ani nic. To był po prostu spray antybakteryjny do rąk. Fajnie mi się w sprayu, długo go miałam, przepięknie pachniał pomarańczą, zawsze go miałam w torebce. I jak widzicie, mamy już teraz lipiec, a ja go dopiero skończyłam. Zaczęłam go używać w styczniu, więc prawie pół roku używałam. Skończyłam również krem do stóp z Alverde, bardzo fajny, ładnie miętowo pachniał, odświeżająco. I krem intensywny do rąk, taki malutki też z kalendarza adwentowego, bardzo fajny, szybko się wchłania, a to sobie cenię, jak mam takie kremy w torebce.
I zaskoczę Was, kochani. Czas na ostatni produkt. Jest to produkt z Nivea i jest to żelpodprysznic z owocami egzotycznymi. Bardzo fajnie, bezbarwny, ładnie słodko pachnie, niezbyt intensywnie, świetnie się pieni, więc jak najbardziej go można się na niego skusić. I to tyle, kochani, wszystko. Zmieściliśmy się w krótkim czasie, jest tego naprawdę mało, bo ostatnio staram się zużyć te kosmetyki, które już są u mnie dłuższy czas, bo planuję wybrać się na większe zakupy, więc staram się zużyć to, co mam, a później będziemy się obkupywać inne fajne rzeczy. Także, kochani, będę się z Wami żegnać. Zachęcam Was do kupienia tych maseczek, naprawdę są świetne, one kosztują około sześć złotych, pięć, coś takiego, a są genialne. Ja ostatnio chciałam dokupić, a już ich nie było niestety, więc zostały u mnie w mieście wykupione, ale jeżeli traficie, to naprawdę skuście się, bo są genialne. I oczywiście ten płyn do demakijażu, on, ja go kupiłam w Biedronce. Nie wiem, czy są w innym, na pewno w Rossmannie znajdziecie, więc spoko. Dobrze, kochani, ostatnio się rozgaduję za bardzo. No nic, będę kończyć filmik. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!